Cześć widzowie, w tym filmie e, przedstawię Wam krótką historię. Oczywiście subujcie i dajcie lajka, bo jak będziemy mieli pięćdziesiąt subskrypcji, to będę robiła coś specjalnego specjalnie dla Was. Przedstawię Wam krótką historyjkę, a Wy w tym czasie zostawcie lajka poniżej i subskrypcję. Zaczynajmy! Mm. Mm. Ale miałam fajny sen dzisiaj. Śniło mi się, że jestem na koncercie u moich ulubionych piosenkarek. No tak, przecież ja dzisiaj idę na koncert. Zapomniałam o tym totalnie. Muszę się przygotować. Idę się umyć. Szafę zamknę później. Muszę się zjeść śniadanie, spakować się w ogóle na ten koncert.
Ubieram moją ulubioną opaskę. Ślicznie w niej wyglądam. Spakuję się do tej torby. Spakuję tam pluszaka, którego rzucę w piosenkarzy i telefon. Zgaszę wszystkie lampki. Idę dalej. Położę torbę tutaj. I wezmę... Hmm. I wezmę sobie to z serem i mam pyszną kanapkę. Można powiedzieć, że tosta. Dodam jeszcze trochę keczupu i pychota. Hmm, pyszne. Teraz trzeba tylko pójść na koncert. Uff, jestem już. Ach, miałam długą drogę i jechałam tutaj aż dwie godziny. Dobra, spróbuję coś kupić albo nie wiem, może będą jakieś ozdoby na twarz albo coś. Nie wiem, zobaczę. O, można sobie zrobić włosy, ale nie, ja jednak nie chcę.
Dzień dobry. Dzień dobry, czy pani chciałaby coś kupić? Mm, tak, poproszę jedną tą... Co to jest tam u góry? To różowe? A, to lód. Tylko lody są tylko do wafelków. Dobrze, to ja poproszę do wafelka. Proszę. Dziękuję, do widzenia. Ech. To może ja już pójdę na koncert. Hmm, chyba tutaj się jedzie. Tak, to tutaj. Jestem. Idę szybko na koncert. Nie mogę się już doczekać. Dzień dobry. Dzień dobry, tutaj zostawiamy rzeczy. Dobrze. Tylko wyjmę mojego pluszaka. Rzeczy elektroniczne też proszę zostawić. No dobrze, szkoda, że nie mogę nic nagrać. Dziękujemy. Dziękujemy. Widzimy się. Ha, rzucam! Czy ten pluszak właśnie ożył? Zmęczyłam się. Idę na V I P a.
<sighs> Hej, jak się masz? Fajny koncert, co nie? Tak, ekstra jest. Naprawdę, jest świetnie. Bardzo mi się to podoba. No, mi też. Ej, może zgadamy się na jakąś kawę albo coś? Chętna jestem. Dobrze, to ja ci podam mój telef- numer telefonu. Okej, na pewno go sobie zapiszę. Zapamiętałam go. A która jest godzina? Dwunasta trzydzieści. Ach, to za chwilę się kończy. Ja chyba wyjdę wcześniej do domu. Jestem już taka zmęczona. Rozumiem cię. Też czasami wychodzę wcześniej z koncertów. Dobra, to ja idę do domu. Widzimy się na kawie. Dobrze, zgadamy się jeszcze. Pa! Pa! Dzień dobry. Tak, pamiętam, twoja torba. Proszę bardzo. Dziękuję. Zapiszę sobie tylko numer tej dziewczyny od razu, żebym nie zapomniała o nim. Tylko to dopiero w autobusie. Dobra, zapisuję jej numer. Ach, mam zapisany już jej numer, więc będzie dobrze. Lecę do domu.
Ach, wróciłam. Jestem taka wymęczona po tym wszystkim. Najlepsze jest to, że jakim cudem mój pluszak ożył. Muszę to zdecydowanie przemyśleć. Przecież ja go kupiłam w zwykłym sklepie. Ha, dziwne. Hej, widzowie, to już jest koniec historyjki. Jeżeli chcecie drugą część y, z... Druga część pojawi się w sobotę, jak dziewczyny prób- zostały najlepszymi przyjaciółkami świata. Widzimy się w sobotę. Pa!